Najlepszy kierowca, który się nie boi.
No.
Skręć w prawo.
O jest. Ja się boję jak cholera, a on nie. Pani nam wyjechała tak na chama.
Normalnie jak u siebie.
O, ale tutaj każdy tak wyjeżdża na chama.
Za czterysta metrów skręć w lewo na rozwidleniu.
Kacpera będzie się pluskała.
No.
Plusk, plusk.
Ale duży basen, to się zmieści jeszcze jedna osoba, nawet dwie. No. Nawet ja z nim wejdę.
Że moja była, jak to była, miała na tobie pomyłka. W domu.
Nie no, kurde, wyżej nie da się.
Jak dobrze mamy tutaj fotografa i osobę, co nagrywa. Ja nie muszę tego robić. Co nie, Laura?
Jezu, ale ten baby shark.
Ale będziemy mieli pamiątkę, Laura.
I patrzcie, jakie mamy miejsce.
No. Pamiątkę, nie, nie musimy nic robić.
Cholernie trudno zaparkować, a misio na luzaka.
Jesus.
Ja chcę do Kacpery.
On jak tutaj by był, to jakby tu mieszkał na co dzień.
Tylko mojej główki.
No też.
Ona się dzisiaj na balkon rozrobi.
No, to trudno.